Doskonale. Oby tak dalej. Zrzucajcie wodę w tym rejonie.
Now, so we have vineyards are holding the line,
Winnice są naturalną barierą dla ognia.
Objective is right now, so us with their support,
Jeszcze nie oczyściliśmy terenu. Przy pomocy samolotów gaśniczych i buldożerów powiększamy strefę pożarową.
the most uh, fire spread we can stop is absolutely beneficial.
Staramy się zatrzymać ogień.
All these vineyards out here, that's their livelihood.
Jeśli nam się uda, uratujemy wiele okolicznych winnic.
So that's what we're out here to do.
Bronimy dobytku wielu osób.
We still have a long way to go. We've got hot areas have the potential to escape control lines if we have the wrong kind of winds.
Przed nami długa droga. W wielu miejscach pożar może się rozprzestrzenić, gdy zmieni się kierunek wiatru. Bardzo mnie to niepokoi.
That causes me great concern. This is really an all hands on deck kind of situation.
Musimy się zmobilizować.
Everything revolves around
Z przemysłem winiarskim związani są właściciele pensjonatów, producenci traktorów, butelek, korków, folii, etykiet.
hospitality, tractors, bottles, corks, foils, labels, everybody.
Pożar w rejonie Glass strawił dwadzieścia dwa tysiące hektarów. Zagraża winnicom przynoszącym wielomiliardowe zyski. Załoga wozu siedemnaście sześćdziesiąt osiem przy pomocy samolotów gaśniczych stara się obronić winnicę Outpost.
Usually rows of grapevines don't burn.
Grządki z winoroślami na ogół nie płoną, stanowią naturalną barierę dla ognia, ale przy silnym wietrze pożar może zniszczyć tysiące roślin.
It acts as a natural fire deterrent. In this wind-driven event, we see thousands of vines that were destroyed by the fire that will have to be replanted.
Dzięki wsparciu z powietrza strażacy mają czas na rozwijanie węży na zagrożonych terenach. Kończymy. Śmigłowce nie będą tu już potrzebne. Rozwinęliśmy węże.